Policjanci z Komisariatu Policji Poznań Stare Miasto skierowali do sądu 11 wniosków o ukaranie współwłaściciela wspomnianego klubu w związku z zaemitowanym hałasem, jaki był właśnie wydobywał się z tego lokalu i który przeszkadzał mieszkańcom. Temu mężczyźnie zostały postawione zarzuty i zgodnie z kodeksem wykroczeń grozi mu kara aresztu, ograniczenia wolności bądź grzywny. Policjanci otrzymali ze Starego Miasta kilkadziesiąt takich zgłoszeń. W każdym przypadku taka interwencja jest przez policjantów podejmowana, natomiast w tych przypadkach również policjanci informują zawsze zgłaszających, że ich postawa, postawa mieszkańców, którzy zgłaszają właśnie zakłócanie ciszy i spoczynku nocnego, musi być aktywna. To znaczy, że jeżeli będą dążyć do przedstawienia sprawy przed sądem, to po prostu muszą występować w roli świadka. I taka informacja zawsze do mieszkańców została przekazywana, a w przypadku każdego zgłoszenia policjanci interweniują i pojawiają się na miejscu.